Witam wszystkich, z tej strony ponownie Szakal. Może niepotrzebnie zaczynam tak wcześnie nagrywanie tego zagrajmy, ale niestety jest to gierka, którą musiałem włączyć na emulatorze. Gierka jest przeniesiona z PS2. Tytułowy Fatal Frame Zero, sorry, Fatal Frame Project Zero, albo inaczej trzecia część tego. No ta, prosi mnie o memory card do peceta. Zajebiście, ciekawe gdzie ci włożę memory card w pececie. Trochę z tym problemów jest, wystarczy nacisnąć Escape'a i od razu wychodzi z gry. Bodajże zapisuje się F1. Gra zazwyczaj rywalizuje w top 10. Przynajmniej nie wiem, w top 10, w top 3 można nawet powiedzieć. Z Silent Hillem, klimatem i strachem. Oglądałem parę filmików i czułem ostre bicie serca, jeśli o to chodzi. Gierka jest naprawdę straszna. Nie wiem, jak będzie nagrywanie, jak będzie z nagrywaniem tego, bo sorry, dzisiaj jestem taki jakiś rozkojarzony, nie mogę się skupić, bo musiałem nagrywać, muszę nagrywać gierkę za pomocą Camtasii, a dźwięk za pomocą Audacity. Co to? Wiecie co, obejrzę sobie ten filmik, bo mnie ciekawi. Jakaś Japonka chyba. A tutaj, z tego co czytałem, to jej kochanek właśnie wykupował. Wypadek samochodowy. Strata czasu. A babka jest z zawodu fotograficzką. I właśnie to będzie główna broń do walki w tej grze z duchami, bo w tej grze nie walczy się z potworami, tylko z duchami za pomocą tego aparatu fotograficznego. Naprawdę ciekawy pomysł, ale przerażający jest.
Should we get going?
I heard this house was haunted.
Już wygląd tych Japonek przeraża, naprawdę zawsze te oczy.
Too bad it's not.
Rumors are just rumors. I'm gonna load these up.
Jest właśnie 2:30. Postanowiłem spróbować nagrać jakiekolwiek wideo z tego. Z emulatora naprawdę ciężko się nagrywa.
O, ja pierdzielę. To i chłopak.
You?
Nienawidzę takich właśnie trików. Ci Japońcy to mają we krwi. Tutaj pisało, z tego co przeczytałem w recenzjach tej gierki, to świat ludzki, a świat duchów tak jakby zaczęły się łączyć. Wiecie, zatraca się rzeczywistość pomiędzy nimi. Na jakim poziomie zagramy? A tym na normalu. Jesteśmy hardkorami. Jakoś czuję tak się niepewnie, bo boję się czegokolwiek tutaj naciskać na klawiaturze. Wszystko się tutaj spacją właśnie robi, a spację mam spieprzoną. Kiedyś się wkurzyłem, wiecie, klawiatura poszła w ruch i teraz spacja jest popsuta. W ogóle babka jakieś ma koszmary, czytałem, budzi się w jakimś domu duchów. W grę nie grałem w ogóle, nawet jej nie włączałem. Znaczy włączyłem ją z początku, tylko zobaczyć, czy działa. No i na moje nieszczęście niestety działa. Ale nagrywanie tej gierki jest naprawdę uciążliwe. To jest pierwszy raz nagrywam tym programem Camtasia czy Camtasia, to się mówi, już nie mam pojęcia. No, klimat jest w ogóle, dosłownie czuję tak, jakby było zwolnione tempo. Spójrzcie na tą babkę, jak będzie chodziła. Dobra. Chodzi się normalnie w WSAD.
Am I?
Słyszycie, jak ona w ogóle mówi? Skąd mam wiedzieć, gdzie ty jesteś, babko? No trochę tak powolnie chodzi, a tak się biega. W ogóle jakoś tak dziwnie wolno biega. Na pewno przez to, że emulator jest... Znaczy komputer radzi normalnie tą gierkę, ale dziwny klimat tutaj jest. A aparat się włącza literką E i czuję taką niepewność, jak patrzę się w ten obraz na aparacie. Naprawdę, że zaraz coś mi wyskoczy, to jest posrane. Zdjęcie robi się spacją albo Q. Oczywiście robiąc za ten odgłos, robiąc zdjęcie duchowi, w jakiś sposób go tam niszczymy, wiecie, on wtedy ze światów wraca i to jest najgorsze, bo tylko te duchy bodajże widać na właśnie aparacie. Jak przyłożymy aparat do bańki.
Tak, tyle co grałem, to dotąd grałem. Nie wiem dalej gdzie iść. Nie wiem co robić. Nawet nie mam pojęcia jak zapisywać tą grę, bo nie mam memory card w PC-cie. To jest w ogóle posrane. Niestety emulator to emulator. Bodajże zapisuje się F1, zaraz sprawdzę. O, chyba się udało, zapisało, przez chwilę się zatrzymał obraz. Wszystkie szumy, które tutaj będą występować w moim głosie, postaram się jakoś, jak to zawsze mówię, zniwelować. Chociaż mało się na tym znam. I zawsze mam jakieś problemy. Teraz się uczę tego poprawienia dźwięku. Jezu, klimat tej gry. Ci Kitajcy, co robili tę gierkę, to naprawdę mają nasrane w baniach. Nie wiem co to jest, gdzie my jesteśmy. Chyba w środku jakiegoś budynku. Tak jakby na jakimś dworku od tego budynku. Mapka naprawdę wolno reaguje. Dobra, jak się tu otwiera drzwi? Spacją. Jezu. Jezu. Nienawidzę to. W ogóle cała ta... Znaczy, teraz to mam uczucie, jakby to był jakiś film, jakby z jakiejś starej kliszy puszczono. Dosłownie taki limbo dla dorosłych. Ja pierdolę, ja pierdolę, zrób mu zdjęcie. Jezu, zrób mu zdjęcie, zrób mu zdjęcie. Niedobrze mi jest. Nie cierpię duchów. Może dlatego, że kiedyś w dzieciństwie mam wrażenie, jakbym sam jednego widział i wywołało to na mnie ogromny szok. Żygać mi się trochę chce, jak na to patrzę. Czemu ten duch nie znika? Jezu, jakie to jest posrane, on nad czymś stoi. Dobra, zostawimy go. Muszę do niego iść. Dobra, czyli ona je widzi nawet bez patrzenia się w aparat. To jest... Nie wiem, czy to jest pozytyw. To jest zamknięte. Spacją się tego nie otworzy. Bardzo mnie to cieszy. Tak, wiadomo, że granie w tę grę w nocy to jest samobójstwo. A nie lubię takich klimatów. Filmy takie jak The Ring czy Klątwa to zawsze na mnie wrażenie ogromne wywoływały. Jezu, muszę spojrzeć w aparat tutaj. O kurwa, nie ma go.
Ej, no, ziomek tutaj był. Ciary mnie przechodzą. Zaraz kończę nagrywanie. Już tam mówię, to jest tylko sprawdzenie, czy to wszystko dobrze nagrywa. Nie wiem, jak jest z zapisywaniem tego, nie mam zielonego pojęcia. Czy to się zapisuje? Jezus Maria. To jest ten jej chłopak. Ta gierka wywołuje we mnie większe ciarki jak amnezja. Słowo daję. Można tutaj wejść. Jakaś szyba tutaj jest. Ona za wolno reaguje. Kurde. Jezu, jak ja się dziwnie czuję. Ja wyłączam ten aparat, bo mam wrażenie, że zaraz coś wyskoczy w tym lustrze. Czemu to jest to cholerne lustro? Wypierdzielaj. Biegnij szybciej. Ja nie, w tą grę... Wątpię, żebym z niej zagrajmy nawet robił. Strasznie mi banie tyle to. Co to za dziadostwo? Czemu się obraz z kamery zaczął zmieniać? O kurwa. Nie, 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 nie. Czemu tego gówna już nie ma? Tu jest życie, widzę po prawo. Przed chwilą zobaczyłem dopiero. Jezus Maria! No! Co za pojebane? Co to jest? No. What the fuck? Czemu to nie działa? Spieprzaj! Spieprzaj stąd, ty głupia suko. No czemu się nie chce odpieprzyć? Lolem nic nie mogę zrobić. Pojebie, odwal się ode mnie. Ale pojebane uczucie. Zrób mu to zdjęcie, suko głupia. Czemu to nie działa? Ale głupia dziwka. Gdzie ty jesteś? Zabij mnie, zabij mnie, proszę cię. Dziękuję. Jak widzicie, nie ogarnąłem jeszcze aparatu.
W tej grze nie ma czegoś takiego jak muzyka nawet. A gdzie ja jestem? O Boże, to tak chyba musiało jednak być. Ja tego ducha nie mogłem zabić, bo pojawiłem się w jakimś dziwnie popapranym miejscu. Ta gra naprawdę wygląda jak film. Uuu. Jeszcze to wszystko jest takie spowolnione i to jeszcze zwiększy niepokój.
Stay here.
Ja pierdolę. Tak, stay here forever. Kurwa. Jakieś dzieci, nie cierpię w takich gierkach dzieci. Słowo daję, jest mi tak zimno teraz. Na was to może wrażenia nie robi, ale ja grając w tą grę teraz... Oj, dziwacznie się czuję. Nie mogę nigdzie przejść, tylko muszę tutaj. Tu gdzie ten jej chłopak szedł, ten... Chyba kochanek? Czy to jakiś były? Nie mam pojęcia, ale wiem, że zginął w wypadku. Jezu. Jezu, kamera się sama zmienia. A co jest pod tymi schodami za cień? Co to jest? Ale idę zaraz się oddać do klopa, jeśli wyjdę. Nie, wątpię, żebym zagrajmy z tej gry robił, słowo daję. Nieważne ile by głosów było na tak, ile na nie, ale... Jezu! Słowo daję, twórcy tej gry są pojebami.
Wait! There's still something I need to say!
A co chcesz mu powiedzieć? W ogóle, gdzie ona chodzi, gdzie to wszystko ma miejsce i... Gdzie ten chłopak chce mi zaprowadzić do jasnej cholery? Więc najlepsze jest to, że to mnie właśnie ciekawi, każe mi jakby dalej grać. A nie chcę grać. Oj tak, sprinterką to ty nie będziesz. Na pewno na PS2 to lepiej szło. Grafika jest ustawiona na wysoką rozdzielczość. Czemu ona musi tak te drzwi dziwnie otwierać? Wszystko jest strasznie spowolnione. Jezus Maria! Co to jest? Ty... Ja pierdolę, wyłącz się filmiku. Jezu.
Ja pierdolę, zbite dzieci. Co za gnoje z młotkami jeszcze stoją.
Are you okay? Oh, it was nothing.
Nieźle się spóźniają te napisy. To jeszcze właśnie bardziej mnie niepokoi takie spowolnione tempo. O, już ogląda fotki, to będzie ciekawe. Gra została w ogóle wydana w 2005 roku. Rok później w Polsce. Na PS2 powstał emulator na PC-ta. Zawsze mnie ciekawiła ta gra i zawsze chciałem nią zagrać, ale teraz jak w nią gram, to trzecią część i już mi się bardzo nie podoba. Okazało się, że to nie był sen. Nie jest zimno, a co dopiero mi. Mam wrażenie, jakby ciągle ktoś mi za plecami stał, pojebane uczucie. Czemu ona tam musi wchodzić? Tak, wstęp Projekt Zero. To jest dopiero jakiś epilog chyba. Czy tam prolog, jak to się mówi, a ja już jestem cały spocony. Oj, wątpię, żeby cokolwiek z tego było. Zobaczę jeszcze, jak ta gra dalej będzie wyglądać, bo... Kurde, naprawdę dawno gierka żadna mnie tak nie przestraszyła klimatem. O, chyba się następny level nie włączy. Uuu, niestety. Kurwa, już jacyś ludzie w kot... O nie. Miałem wrażenie, że ktoś pod kocem stoi. No ładnie ubrano nawet.
This place is...
Co ci to miejsce jest? Pierwsza godzina? To już godzina minęła, ja mam wrażenie, jakby dopiero 10 minut.
Gdzie ja w ogóle jestem? O! Już, normalnie się poruszasz. Ale czy ja z tego powodu powinienem się cieszyć? Dobra, save. F1, nie wiem, gdzie to się zapisuje. Widać, to było w śnie. Jezu. Naprawdę w tym miejscu mi ciarki przechodzą. O, już się normalnie porusza. Czyli w grę można normalnie grać. Kurwa mać. Nie podoba mi się to. Nie wiem, mam ochotę w to grać i nagrywać to, ale słowo daję. Stare skrzynie. O, muszę wszystko spacją robić, którą mam popsutą. Dziękuję wam, twórcy. Nienawidzę takich rzeczy, nienawidzę. Jakiś duży obiekt pod tą szatą. Głównie mnie obchodzi ten obiekt, idziemy dalej. O, szafka wysunięta. Otworzysz? A może lepiej nie. Masz aparat? Masz. Za rozwalanie duchów można później sobie update'ować ten aparacik. Nawet niezły tyłek ma. O kurwa! W pizdę, Jezus! Nie wiedziałem, czy to jest posąg, ale pojebane. Otwórz ładnie drzwi, jak cię Krystian prosi. Nie cierpię takich holi. Nienawidzę zmiany kamery. Biegniemy sobie przed siebie. Drabina. Mam nadzieję, że się nie umiesz spinać. Kurwa, kto cię nauczył? Ręce jej się świecą. A, bo ma latarkę. Dobra. To są drzwi. I chyba zamek mi się zdaje. Tak. Belfrow Design. Belfrow to przypadkiem nie jest diabeł? Dobra, ale wiadomo, że ktoś, kto robi drzwi na jakimś piętrze i do tego zamyka na zamek w kształcie chyba diabła, to raczej nie chce, żebyśmy tam wchodzili. Ja nawet nie wiem, gdzie my jesteśmy, czy to jest sen? O, ale ktoś wydarł japę. Ale ktoś japę wydarł miena. <laughs> Jezu. Ostro gościu pijany jest. Wracamy. Znaczy tu jeszcze można wejść. Nie, niedobrze mi, niedobrze mi, niedobrze mi, niedobrze mi, niedobrze mi. Wypierdalać. Skurwysyny, cała rodzina się znalazła. Cała rodzina. Kurwa, zapisuję. Ciarki mnie przechodzą. Ciarki mnie przechodzą. Co to w ogóle jest? O, z tego co widzę, to było jakieś mieszkanie. Oni sobie tutaj siedzieli. Jakieś ognisko. Ludzie, nawet nie wiecie, jak ja się chujowo teraz czuję. Kurwa, ten chłopak. Idziemy za tobą. Czemu ona tak wolno wchodzi? Co jest na ziemi tutaj? Kurwa, ktoś tu leży. Boże. To jest aparat jakiś wyjebany. Nie patrz się tam, nie patrz się tam. Nie, nie, nie teraz, nie teraz gra, niech będzie filmik. Niech dalej będzie film. Nie pozwól mi teraz grać. Nie, nie. Kurwa, nie wezmę tego. Pokaż się, skurwelu. Czemu ja się nie mogę ruszać? No to jest ta wypasiona kamera. Już z flashem. Z tego co mi się zdaje. Tak, ona szybciej robi zdjęcia. Ona w ogóle jest bardziej wypasiona, a za tym coś się tutaj kryje. Jezu, niedobrze mi, jak ja na to patrzę. Nie chcę, nie chcę. Wzięłaś kamerkę? Wzięłaś. O, szybko robi zdjęcia. Słowo daję, nie cierpię się przez ten aparat patrzeć. Spieprzamy stąd. Nawet nie wiem, czy to się zapisuje. Jezu, dlaczego akurat kamera jest skierowana na mnie? Czuję się, jakby do mnie szła. Po pierwsze to nagrywam sam w domu i dlatego to jest takie pojebane uczucie. Ale to jest chyba najgłupsza rzecz, jaką mogłem zrobić. Niedobrze mi, jak ja się przez to okno patrzę. Nie patrz się, nie patrz się tutaj.
Ale... Co? Jakaś dziura w ścianie tutaj jest. Znaczy... Mam się przez nią spojrzeć? Kurwa, wypierdalaj, wypierdalam stąd. Idź stąd. Jakaś babka gwoździami przybijała coś do ściany. Spieprzaj stąd. O kurwa, ty chcesz tutaj wejść? Jezus Maria. Kończymy nagrywanie. Sorki, o, spacja mi nawet wypadła. Nie wiem, czy to się zapisało, ale pierdzielę dzisiaj to nagrywanie, już mam tego dosyć. Trzymaj się.